Wiesz, dlaczego ukraiński prezydent nie chciał udzielać wywiadu telewizji polskiej? Bo nie musiał. Bo nigdy Polska nie była w sferze jego zainteresowań. Polska miała być ta, która przekaże, pomoże, no bo jest, wiecie, jak wy nam nie pomożecie, to potem zaraz Putin przyjdzie do was, więc oni nas po prostu założyli nam, wiesz, łokieć na szyję i musicie nam pomóc. No i prezydent Andrzej Duda dzisiaj dopiero mówi, no tak, za dużo im pomogliśmy. Dopiero premier Morawiecki mówi, no tak, za dużo im pomogliśmy. No to trzeba było myśleć wtedy, powiedzieć, słuchajcie, chcecie pomoc? Oj, bo ten czas coraz bardziej upływa. To robicie to, to, to i to. I wtedy by nas szanowali, bo Ukraińcy to jest naród, który jest nieco bardziej ludem stepowym. Oni uznają język siły. Jeśli im powiesz, że słuchaj, dajesz mi to, albo się wykrwawiaj. Musisz z nimi ostro, tak jak oni robią ostro. Oni tam się nie patyczkują. Dla nas, dla nich Polacy to są miękiszony, rozumiesz? Przyjeżdżający tutaj Ukraińcy, oni jak widzą, jak my się ze sobą tam miziamy, to oni się śmieją z tego. Oni są brutalni, bo oni są na zupełnie innym etapie rozwoju niż my. My byliśmy tacy w latach 90. Pamiętasz, co się działo w latach 90.? I było brutalnie w Polsce. I oni są na tym samym etapie rozwoju. Oni się nie patyczkują. I jeśli my im daliśmy wszystko i nawet więcej niż prosili, no to Janku, proszę cię, no sami sobie obcięliśmy jaja.